Dzień dobry, kochani. Nazywam się John Pastor, a prywatnie Jacek, jak już wiecie. Ja dzisiaj, ten ostatni dzień tego roku 2021, <clears throat> chciałbym wam powiedzieć króciutko o pewnych sprawach. Chciałbym wam powiedzieć o, wbrew pozorom, wspaniałym roku dla nas, ludzi. Powtarzam, dla nas ludzi. To był wspaniały rok. Troszkę wyjaśnię dlaczego. I zaczynamy. Zaczynamy, kochani, taką historyczną rzeczą. Mianowicie w 1656 roku, 350 lat temu, miała miejsce, tak ładniej brzmi, miała miejsce pod Warką walna bitwa Polaków ze Szwedami. Wielka bitwa. Ale dlaczego tak pokrótce chcę o niej opowiedzieć? To zaraz wam wyjaśnię. Kiedy Szwedzi stanęli po jednej stronie rzeki, a polskie wojska po drugiej, Szwedzi byli pewni, że są bezpieczni. Mogą ostrzeliwać Polaków i przyglądać się im, śmiejąc się z nich i nabijając. A tymczasem wielki Łód Czarniecki i drugi, będący z nim Lubomirski, postanowili przechytrzyć Szwedów i zastosowali wspaniały manewr. Manewr pozornego uderzenia w jednym miejscu poprzez most i Szwedzi całą uwagę, początkowo małe oddziały, potem większe, większe, całą uwagę w końcu skupili na tym moście. A prawdziwy atak Polaków nastąpił zupełnie z innej strony. Poprzez bród w rzece zaatakowali Szwedów. Nasza huzaria rozbiła ich w pył.
A draguni i piechota dopełniła reszty. Pogrom wroga był całkowity. <clears throat> Podobnie ma się sprawa z innymi bitwami. Czy to pod Stalingradem, kiedy pyszałkowaci Niemcy pełni buty i wiary, że tylko oni są panami świata. Wydawało im się, że dorzynają już Rosjan, nawet nie zauważyli, jak są okrążani, a potem wycięci w pień. A cofając się tysiące lat temu, wielka bitwa pod Kannami wspaniałego wodza Hannibala z Rzymem, kiedy butni Rzymianie, wydawało im się, że już wygrywają. Hannibal zastosował wspaniały manewr okrążający i wyciął Rzymian w pień. Zawsze wroga butnego, pyszałkowatego wycinamy w pień. My ludzie. Żeby nie pozostało śladu po tym łajnie na naszej pięknej ziemi. Dlaczego to mówię? Dlatego, kochani, to mówię, że podobna sytuacja jest teraz. Strategia wielkich wodzów na polach bitew przekłada się teraz na strategię ludzi przebudzonych. Tutaj, w tym momencie, w tym czasie. My teraz toczymy może nie tak spektakularną bitwę, jak stoczył Hannibal, czy jak stoczyli Rosjanie, albo jak stoczyli Polacy ze Szwedami. Może nie jest ona tak spektakularna, ale jest to wielka bitwa. Jest to wielka bitwa. Ogromna. W tej bitwie jest bardzo dużo ofiar. Krwawych, śmiertelnych ofiar. Jak w każdej bitwie. Ale ta bitwa została już przez ludzkość wygrana. Zwyciężyliśmy my, ludzie. Dlatego, że pyszałkowaty, napompowany butą wróg, przeświadczony, napełniony przekonaniem, że tylko on jest władcą tej ziemi, zaatakował wszystkimi swoimi siłami i odsłonił się nam całkowicie.
Ci, którzy są przebudzeni, my już to widzimy. Czekamy też na resztę ludzkości. I wiem, że oni się także przebudzą. Wszyscy. Dlatego, że nad tym wszystkim czuwa Stwórca, Bóg Wszechmogący, który jest głównym wodzem. Patrzy na bitwę z góry, rozdziela siły. Nie jesteśmy sami, kochani. Wokół nas jest mnóstwo Bożych wojowników, anielskich wojowników. Wokół nas. Wspierają nas w tej ostatecznej bitwie. I to nie są jakieś moje wymysły, fantazjowanie. Nie. To jest walna bitwa, która już została przegrana przez demoniczne siły rządzące tym światem. Powiem wam, że wszystko, co oni zaplanowali, bierze w łeb. Teraz, ten rok, który idzie, który będzie już od jutra, 2022, będzie rokiem zwycięstwa pełnego. Zobaczycie rzeczy, o których nawet żeście nie śnili. Zobaczycie rzeczy wielkie, dla niektórych niewyobrażalne. W ogóle o tym nie myśleli. Ci, którzy się budzą, którzy się już przebudzili, wiedzą, o czym mówię. Ale pozostali ludzie, będący w uśpieniu, nie wiedzą. Im się wydaje, że to wróci, wróci wszystko do normy. Że jak podadzą szczypiorek wszędzie, to jego soki się rozpłyną po wnętrzu człowieka i wszyscy będziemy uzdrowieni i wrócimy do dawnych zajęć, do dawnego sposobu myślenia. Nie. Świat już nigdy nie będzie taki sam. Musimy sobie zadać pytanie w tym ostatnim dniu. Czy ci, którzy zamyślili to wszystko, mają dobre intencje i rzeczywiście nie mogą spać, gdyż tak bardzo troskają się o te 7 miliardów ponad ludzi? Czy może mają jakieś złe, niecne intencje? I znowuż wrócę do przebudzonych i tych jeszcze śpiących.
Ja wiem, że wszyscy się obudzimy, my ludzie. Wszyscy. Dlatego, że potęga Bożego wstrząsu jest tak ogromna, że no nie da rady spać przy takim szarpaniu. Nie da rady. I wierzę, że kiedy się obudzimy wszyscy, a będzie to już niebawem. Może w następnym miesiącu, może w kolejnych 2 miesiącach. To do końca nie jest wiadome. Ale będzie totalne, totalne przebudzenie. I najważniejsze jest w tym wszystkim, aby się nie bać. Najważniejsze jest w tym wszystkim, aby oczy przebudzonych, nasze oczy, wasze oczy, moje oczy, zawsze się śmiały. Zawsze były przejrzyste. Patrzyły pewnie, aby nie było widać w nich strachu, którego zresztą tam nie ma. Ale aby nikt nie zobaczył tam strachu. Aby zobaczyli was. Jezus powiedział, że nasze oczy są zwierciadłem duszy. Tak nas stworzył. I stworzył nam oczy jako zwierciadło naszych dusz. Więc jeżeli oko czyste, całe ciało jest czyste, powiedział. Jeżeli oko wesołe, ciało wesołe. Ktoś powie, z czego się cieszysz, baranie? <laughs> Cieszę się. Cieszę się z tego, że ludzkość wygrała. Cieszę się z tego, że demoniczne zamysły padły. Cieszę się z tego, że szamotają się jeszcze, próbując cokolwiek zrobić. Jeszcze straszą, jeszcze próbują jakieś śruby dokręcać, przykręcać. Ale przysłowiowy miecz Damoklesa wisi już nad ich głowami, kochani. Wisi nad ich głowami. Nie przemogą tego, który to wszystko stworzy. Nie przemogą. Dlatego, że Stwórca ze śmiechem patrzy na to wszystko. Z uśmiechem politowania patrzy na nich. Kiedy się zbuntowali, kiedy nas wciągli w ten wir i wiele innych istnień. Wydawało im się, że posiedli cały świat, że potrafią coś lepiej zrobić od Stwórcy, od źródła wszelkiego stworzenia. Już sam ten pomysł jest jakże idiotyczny. I tą ideologię próbowali przez tysiące lat wpychać nam tutaj. No, z niezłym skutkiem, powiem. Ileż to ludzi pokłócili ze sobą. Ludzie się właśnie wyrzynali, jak w tych bitwach, co wam opowiadałem.
Ludzie oszukiwali się, wyzyskiwali jeden drugiego, podjudzani właśnie przez tych, którzy nami zawładnęli. Ale koniec już z tym. Tak jak już powiedziałem i któryś raz powtórzę, mamy wolną, nieprzymuszoną wolę. Tego Bóg pilnuje najbardziej. Tego Bóg pilnuje najbardziej. To, że zawiedliśmy Go jako ludzkość, bo poszliśmy za świecidełkami, które obiecał nam zły i jego kompanii, tam w Edenie i później przez cały czas. Jesteśmy mamieni jego świecidełkami, a tak naprawdę jesteśmy dojeni jak krowy z energii, a także z naszej własnej krwi. Giną dzieci. Pewnie wielu z was wie, co się dzieje z większością tych maluchów, które się już nie odnajdują. Czym się te padliny żywią? Te padliny, które gnębią ludzkość. Poczytajcie, jak nie wiecie. Poczytajcie, co potrafią demony. Czy to tylko diabełek z różkami i z ogonkiem? Czy może są to prawdziwe potwory? A my uśmiechnięci, odurzeni jadem idziemy na tą rzeź. Ale koniec. Koniec. Coraz więcej ludzi jest przebudzonych. Powiem wam, że gdyby nie oni, gdyby nie zrobili teraz tego, co zrobili przez ostatnie 2 lata, gdyby się nie odsłonili, to większość ludzi dalej by spała i chyba w tym śnie zostałaby unicestwiona. A ponieważ oni się odsłonili, więc bardzo, bardzo, ale to bardzo wielu ludzi się obudziło. A wielu się budzi w tym momencie. A reszta się obudzi wkrótce. Ja liczę, że w przeciągu pół roku następnego. Ci, co zdążyli się już niestety dać namówić na pełną infekcję, będą uratowani. Jest na to sposób. Jest na to bardzo dobry sposób. Ale oni sami muszą chcieć. To musi być ich wola. Dlatego Bóg szanuje tą wolę. Pamiętajcie, że kiedy idziemy gdziekolwiek, to każą nam coś podpisać. Bez podpisu nie da rady w tym systemie cokolwiek coś załatwić. Czy to dobre, czy to złe.
Czy idziecie ugryźć kawałek szczypiorka, czy idziecie gdziekolwiek do urzędu, musicie podpisać. Podpis. A co oznacza podpis? Oznacza, że ja wyrażam zgodę na to czy na tamto. Tego Bóg pilnuje i system o tym wie. System to jest kasta rządzących demonów i im podległych hybryd, tak zwanych ludzi, ale to nie są ludzie. Zaufajcie mi. Jest wiele na to dowodów. I oni potrzebują jednej rzeczy, podpisu. W bajkach mówiliśmy, że musimy podpisać cyrograf. Prawda? Jak byliśmy mali. Opowiadano nam, my opowiadaliśmy innym. O diabełku, który podstawia nam cyrograf do podpisania własną krwią. Tak. Musimy każdą rzecz podpisać. To jest wymóg Boga. Jeżeli cokolwiek próbowaliby ci zadać bez twojego podpisu, w tym momencie możesz śmiało złożyć skargę bezpośrednio do swojego Ojca, do Stwórcy. I to coś nie będzie działać. Bo w świecie duchowym działa tylko to, na co ty wyrazisz zgodę. Jeżeli idziesz do Stwórcy i powiesz mu: zgwałcono mnie, bo kazano mi zrobić to czy to, wbrew mojemu uczuciu, wbrew mojemu temu, co czułem w sercu. Wtedy Bóg reaguje natychmiast. Wypróbuj, zobacz. Bóg mówi: wypróbuj mnie, skosztuj mnie. Sprawdź, czy mówię prawdę w tym słowie w Biblii. Wielu ludzi krytykuje Słowo Boże, krytykuje Boga, ale tylko dlatego, że nigdy nie sprawdziło, czy On mówi prawdę. Nigdy. Jedni mówią: przestań o tych bzdurach wreszcie gadać. No ale sprawdziłeś? Przestań, bo normalnie się pogniewamy. Aha. Czyli nie chcesz sprawdzić. Boisz się sprawdzić? Myślę, że tak. Ale ja wam coś przeczytam, kochani. Coś, co dziś Bóg powiedział do mnie. Króciutko. Tu jest Jego list miłosny do nas. Przeczytam, co Bóg powiedział do mnie i do was. Z ucisku wzywałem Pana, a Pan wysłuchał mnie i wyswobodził. Pan jest ze mną i nie lękam się. Cóż może uczynić mi człowiek, jeżeli Pan jest ze mną jako mój pomocnik?
To jest niesamowite. Cóż może uczynić mi człowiek, jeżeli Bóg jest ze mną? Mój Stwórca, a Stwórca Wszechświata. Kiedy On mieszka tutaj? Co ci ktoś może zrobić? Człowieku, zastanów się. Przeczytam ci jeszcze na pocieszenie coś, gdzie Bóg mówi już bezpośrednio do tych, którzy cokolwiek próbują jeszcze zrobić. Obmyślcie plan, a będzie on udaremniony. Postanówcie coś, a to się nie stanie, mówi Bóg. Księga Izajasza. On bezpośrednio mówi do tych, którym się wydawało, że są panami tego świata i panami nas. Dopóki spaliśmy, tak. Ale już koniec z tym. Nie ma tego więcej. Zniknęło. Nie ma tego więcej. I wiecie co? Jeżeli zaczniecie dzień tym, o czym zawsze do was mówię, o co was proszę, nakłaniam, namawiam, zacznijcie dzień od wypicia kawy ze Stwórcą, herbatki ze Stwórcą, żebyście posiedzieli z Nim przy stoliczku, żebyście Go zaprosili rano do rozmowy. Otwórzcie się, wejdźcie do wewnątrz siebie i zacznijcie rozmowę ze Stwórcą, z Bogiem Najwyższym. Powiedzcie Mu o tym, co czujecie. Poproście Go o tą opiekę. On i tak jest cały czas, ale jakżeż Mu przyjemnie będzie, kiedy się do Niego jeszcze bardziej wtulicie. Wtulcie się w Jego ramiona. Poczujecie Jego ciepło. Poczujecie bicie Jego serca. Bicie Bożego serca. Zobaczycie i poczujecie, a wręcz zobaczycie Jego miłość do was. A wówczas po takiej dawce energii miłosnej, po tych przytulankach porannych z Bogiem, kiedy wyjdziecie, a ktoś wam coś powie, że musicie to, czy musicie tamto, natychmiast, bo inaczej to, bo inaczej tamto, to szczerze się zaśmiejecie z naiwności tych ludzi, którzy cokolwiek próbują nakazywać nam, jeżeli to są ludzie. Bo tak jak wam mówiłem, w większości niestety nie są to ludzie. Ludzie to my. Ludzie to my. Wojownicy światła. Ludzie przebudzeni. I ludzie, którzy jeszcze śpią w niewiedzy swojej.
Bo ktoś się o to postarał. Ale pora się wybudzić, pora powiedzieć dość. Nie śpię. Trzeba powitać nowy rok. Nie ma spania. Podziękować za ten rok. Wspaniały rok. Weźcie sobie go w ten sposób. To był wspaniały rok. Dziękujemy Ci, Boże Stwórco, za ten rok. Dziękujemy Ci za to, że obnażyłeś naszych wrogów. Obnażyłeś ich zamiary, plany wobec ludzi. Dziękujemy Ci, że pokazałeś, jak się bronić, że scalasz nas teraz w jedno pod Twoim sztandarem, gdzie napisane jest Jezus Chrystus, zwycięzca. Zobaczcie w książce, którą napisałem, pamiętacie? Antychryst odsłania swą twarz. John Pastor. I coś wam przeczytam. Kiedy niecne plany, które miał buntownik numer 1, Belzebub, jak potrafił wykrzyczeć wprost do Boga. Jaką czelność i tupet i pycha ma w sobie i to go właśnie zgubiło. Mówię w czasie teraźniejszym, dlatego że to go już zgubiło. On już przegrał. On nie przegra, a już przegrał. Posłuchajcie. I co? Ryknął nagle na całe gardło Belzebub. Warto było? Mówi to do Boga. Nie chciałeś mnie słuchać, nie chciałeś słuchać moich rad. Ty i ta twoja niezgłębiona Boża mądrość, twoja miłość zafajdana. I co z tego wszystkiego wynikło? Ostatnie słowa wykrzyczał z zaciśniętymi pięściami, patrząc w górę. Ja ci wkrótce pokażę, co zrobię z tym twoim człowieczkiem, utkanym przez ciebie z prochu ziemi. Kiedy już za ostatnim z nich zamkną się moje wrota. A zaraz, zaraz, powiedział z cynizmem. Jak to mawia ten twój człowiek? Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz? A ja zmieniłem to i powiedziałem, z prochu powstałeś i w popiół się obrócisz. Co robią najczęściej hybrydy i demony z ludźmi? Palą ich. Palą ich. Przypomnijcie sobie poprzez historię i zobaczcie teraz, ile jest kremacji. Człowiek idzie do szpitala, a wraca w urnie. Jest to kontynuowane. Z prochu powstałeś, w popiół się obrócisz, bo demon tak powiedział. Ale koniec z tym, kochani.
Koniec z tym. I zobaczcie, na to wszystko tam dalej jest oczywiście dialog. Myślę, że załatwicie sobie tą książkę. Jeżeli nie, to kontakt ze mną. Dostarczę do każdego domu. Oczywiście pocztowo, nie osobiście. <laughs> Wkrótce ukaże się także w języku angielskim. Myślę, że w tym roku, który idzie. Ale wracając, to powiem wam, Bóg odpowiedział. Nagle wszystko zatrzęsło się, całe zamczysko, w którym siedział demon. W posadach zatrzęsło się od demonicznego uśmiechu Belzebuba. A nagle ciemność nieba rozdarły błyskawice i do uszu demonów, bo on siedział ze swoim synem Maxusem, doszedł daleki pomruk grzmotu, a może czyjegoś niezadowolenia. Śmiech zastygł nagle Belzebubowi w gardzieli, a kolana demonów, obu demonów ugięły się samoistnie. Nienawidzę cię, nienawidzę! Przygwożdżony dosłownie do ziemi Belzebub na kolanach, nie mogąc zrobić żadnego ruchu, niczym sparaliżowany, syczał do kogoś niczym wąż, a ten właśnie przechadzał się po pokoju, rozjaśniając go światłem prawie że do białości. I potem jest cały dialog Boga, który ciągle ma łaskę i miłość w sercu, nawet dla tej kreatury. Ale cierpliwość Boga się kończy. Bóg jest bardziej cierpliwy niż my. Nasza się już skończyła. Także, kochani, bardzo dobrego czasu. Szczęśliwego nowego roku. Miłości. Pieniążków. Wszystkiego. Życzę wam na ten nowy rok 22, dziękując jednocześnie za wspaniały 21. Cokolwiek w nim się nie wydarzyło, podziękujcie Stwórcy za niego. Nawet jak smutne, osobiste rzeczy was dotknęły, podziękujcie Stwórcy. Przyjdzie czas, spotkamy się wszyscy w Jego Królestwie. Spotkamy się w Królestwie, tak jak zawsze mówię. Przejdziemy z tego 3D do 5D. Przejdziemy do innej gęstości. Przejdziemy tam, gdzie nasze korzenie, skąd wyszliśmy. Wkrótce Bóg zabierze nas wszystkich.
I będziemy świadkami rozliczenia się z upadłymi aniołami, a także z ich sługusami i z ich tworami, które nie są ludźmi. A my, ludzie, cieszmy się z tego, co nadchodzi, z tego, co było, ale najbardziej z tego, co nadchodzi. Bo idzie nowy rok i jeszcze raz życzę wam wszystkiego, wszystkiego, co tylko najlepsze. I idziemy razem do zwycięstwa w tym roku. Trzymajmy się razem. Cały czas uśmiechy, a w oczach naszych, które są zwierciadłem duszy, niech demony, ani system, który rządzi nami, nigdy więcej nie zobaczy żadnego strachu. Bo z nami jest Stwórca, z nami jest Jezus Chrystus. Z nami jest ten, który nas stworzył, źródło wszelkiego życia i stworzenia. Bądźcie zdrowi i do następnego już w nowym roku. Do siego roku.